Na program zaprasza Grupa Marma, producent najwyższej jakości budowlanych materiałów izolacyjnych. Sponsorem transmisji jest firma Royalex, polski producent urządzeń i technologii dla ferm drobiu.
Z nami Janusz Kołodziej, na razie lider po trzech kolejkach, trzy trójki. Janusz, tor taki fantastyczny, czy twoja forma wręcz rewelacyjna?
No szczerze mówiąc, wydaje mi się, że dopiero dwa ostatnie biegi będą bardzo ciężkie i trudne. I na nie będę musiał się sprężyć, no i pojadę dobrze.
Dalej mamy w pamięci rok 2003 i twoje walki z Łukaszem na torze, fantastyczne mijanki. Jak oceniasz, jak wspominasz Łukasza?
No ja wspominam go bardzo dobrze, no. Szkoda tej wielkiej tragedii i w ogóle tego, że w ogóle taki turniej musi dochodzić do takich turniejów przez to, że no niestety nie ma dużo wielu dobrych zawodników wśród nas, przez to, że dobili się naciskiem, presją, tym wszystkim. No szkoda. Ja generalnie taka jest historia, że z Łukaszem gadałem dosłownie miesiąc przed tragedią i coś mi wspominał, że wiele rzeczy jest nie tak, co jakby chciał, że nie układa mu się i w ogóle. Wtedy rozmawiałem z nim i próbowałem to jakoś rozwiązać, powiedzieć mu, że ja też mam problemy i też jest mi ciężko, ale musimy walczyć. No widać, że może miał naprawdę bardzo zły dzień. No i stało się to, co się stało.
Powróćmy jeszcze do walki na torze. Twój drugi bieg, no fantastyczna walka z Nermarkiem. W polu pokonanym został sam Tomasz Gollob. Jednak jeździłeś razem w nim w Tarnowie i nie jeden raz walczyliście na torze.
No tak, tylko jeździliśmy razem w drużynie. No cóż, no Tomek miał pewnie kiepskie pole, przyjechał z tyłu, no po starcie nie mógł zbyt wiele zrobić. No cieszę się, że udało mi się wygrać ten bieg, bo to jest kolejne ważne 3 punkty.
Dzięki, pozdrawiam.
Dziękuję.
13. bieg nam rozpoczyna czwartą serię startów, coraz bliżej końcowych rozstrzygnięć tego turnieju. W kasku czerwonym na polu pierwszym jest Denis Gizatulin, potem Tomek Gollob na polu numer 2, kask biały i pole trzecie Nicki Pedersen i pole czwarte kask żółty Krzysztof Kasprzak. No jestem ciekaw, czy tutaj parową jazdę zaprezentują i parową walkę o zwycięstwo Nicki Pedersen i Tomek Gollob. Przypomnijmy, kapitalna, cudowna, bajeczna para na każdy 15. bieg meczu z udziałem Caelum Stali Gorzów.
Ale znając ambicje zarówno Tomasza Golloba, jak i Nicki Pedersena, śmiem twierdzić, że na pewno będą walczyli na dystansie 4 okrążeń. Tutaj warto zauważyć, że zarówno Denis Gizatulin, jak i Krzysztof Kasprzak, aby myśleć jeszcze o wejściu do finału, muszą wygrać ten bieg. Czy uda im się pokonać tak znakomitych zawodników jak Tomasz Gollob i Nicki Pedersen? Zobaczymy.
Podjechał Gizatulin, jest Tomek Gollob, jest także Nicki Pedersen teraz. Jest Krzysztof Kasprzak. 10 sekund i spójrzmy. Cała czwórka bardzo równo. Kto pierwszy? Pedersen. Lepszy, ale Gollob poszerzył jego tor jazdy. Jest Tomasz Gollob na pierwszej pozycji. Drugi Nicki Pedersen, trzeci Gizatulin, czwarty Kasprzak. A więc tak jak tutaj spekulowaliśmy, ta dwójka jest z przodu. No i jestem ciekaw, czy będzie w stanie frywający Duńczyk odebrać zwycięstwo Tomaszowi Gollobowi. Ten jednak napędził się już niesamowicie. Ta przewaga wydaje się być bezpieczna. Na trzecim miejscu w dalszym ciągu Gizatulin próbuje nieco szerzej teraz pojechać jak Krzysztof Kasprzak.
Chudy już ma bezpieczną przewagę nad Nicki Pedersenem. Nicki Pedersen jeszcze musi bronić się przed atakami Denisa Gizatulina, który chce wywalczyć jak największą ilość punktów w tym biegu. Jednak z okrążenia na okrążenie Duńczyk zwiększa swoją przewagę nad Rosjaninem. A Tomasz Gollob świetnie prowadzi motocykl. Tak jak to lubi, po szerokiej pokonuje łuki i pewnie zgarnia 3 punkty w tym biegu. A za jego plecami linię mety mija Nicki Pedersen, 2 punkty dla niego, 1 punkt dla Denisa Gizatulina i bez punktu tym razem Krzysztof Kasprzak. Tomasz Gollob chyba zapomniał się, że wyścig kończy się po 4 okrążeniach. Zrobił sobie jeszcze piąte kółeczko.
Ale to dobrze dla rybnickich kibiców, bo oglądać Tomasza Golloba mają okazję tylko raz w roku, na żywo.
Tomasza Golloba zresztą można oglądać chyba przez 10 okrążeń.
Tomasza Golloba można oglądać przez 10 okrążeń, zresztą akcje Golloba są znane na całym świecie. Kiedy jest w formie, kiedy jest spasowany z torem, no praktycznie nie ma takiej możliwości, aby tego znakomitego zawodnika pokonać. A tu, proszę Państwa, mamy sytuację niecodzienną, bo Kamil Cieślar w takim stresie, że wyjechał już do tego biegu, on tymczasem w kolejnej gonitwie. Ja tak też patrzyłem, czy to na pewno Miedziński, ale chyba mówię, coś mi nie pasuje i jednak się okazało dobrze. Miedziński na polu czwartym, w kasku żółtym, potem w kasku koloru białego na polu trzecim Daniel Nermark.
Po jego lewej dłoni w kasku niebieskim Sławek Drabik i pole pierwsze kask czerwony Rune Holta, który patrząc na zdobycz punktową i jazdę, jaką prezentuje na rybnickim owalu, jest chyba, Tomku, faworytem tego wyścigu.
Ja bym powiedział, że faworytem tego wyścigu jest Adrian Miedziński, który będzie startował z czwartego pola. Adrian słynie z dobrego startu, więc zobaczymy, czy uda mu się zamknąć Holtańskiego. Nie zapominajmy także o zawodniku w kasku białym, Danielu Nermarku, który jak gubi punkty, to zazwyczaj na dystansie, nigdy po przegranym starcie.
Rozdanie startowe bardzo ważne w tym biegu. Miedziak faktycznie ma 7 punktów, Holta 6. I myślę, że ta dwójka będzie walczyła o zwycięstwo. A może Daniel Nermark albo Sławek Drabik będą starali się tutaj utrzeć nosa faworytom. Dobrze, Nermark. Dobrze także Holta, który jest z przodu Holtański, Drabik tam bardzo szeroko próbuje się napędzać. Nermark trzeci, czwarty Miedziak, ale teraz tam bardzo szeroko próbuje pokonywać ten wiraż na rybnickim torze. No i już jest Adrian Miedziński trzeci, a z przodu walka między Drabikiem i Holtą. To są koledzy z Częstochowy. Holta kapitalnie. I już jest pierwszy, Sławek Drabik drugi. Miedziak będzie jechał do końca, aby powalczyć o coś więcej niż tylko jedno oczko. Teraz atak Adriana Miedzińskiego przy krawężniku. Zamyka go jednak na razie Sławek Drabik.
Z przodu Rysiek Holtański. Musi jednak odpierać ataki dwójki zawodników jadącego za nim. Sławek Drabik jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. Próbuje w tej chwili po zewnętrznej zaatakować Holtańskiego, ale zapomniał, że tuż za jego kołem jedzie Adrian Miedziński, który jest bardzo szybki w dniu dzisiejszym i do samego końca będzie atakował Sławka Drabika. Zobaczmy teraz, bardzo szeroko wyniósł swój motocykl, ale widział to Sławek Drabik i jednak udało mu się wyprzedzić Sławomira Drabika. 3 punkty Rune Holta, 2 punkty po znakomitej walce Adrian Miedziński, 1 punkt Sławomir Drabik i bez punktu Daniel Nermark.
I tu mamy trzecią sytuację, o ile dobrze liczę, kiedy właściwie na ostatniej prostej rozstrzyga się sprawa zwycięstwa lub miejsca premiowanego większą ilością punktów. I co ciekawe, wszystkie ataki były po zewnętrznej części toru, a więc widać, że outside jest lepszy na drugim wirażu, bo póki co na pierwszym wirażu rybnickiego toru dzisiaj ta zewnętrzna jeszcze nie pracuje tak, jakby wszyscy tego oczekiwali. Tomek podał wyniki biegu 14. Ten bieg już za nami, a przed nami za chwilkę 15 gonitwa.
Wyjechał teraz Andrzej Karpow, który jak na razie dzisiaj 3-0. No i szansa na punkty w tym biegu, ale będzie miał ciężko, chociaż przeciwnika jednego ma teoretycznie łatwiejszego, a właściwie dwóch, no bo tak, Sławek Pyszny, który pojedzie w kasku czerwonym z pola pierwszego, także punktów nie zdobył. Lee Adams, najlepszy z całej stawki, on na polu drugim w kasku niebieskim 4 punkty. Potem Kamil Cieślar w kasku koloru żółtego, dzisiaj także nie błyszczy, bo jedno oczko. No i Andrzej Karpow na polu numer 3.
Teoretycznie wydaje się, że Lee Adams nie powinien mieć tutaj najmniejszych problemów z pokonaniem rywali, aczkolwiek żużel to dyscyplina nieprzewidywalna i to jest całe piękno tego sportu.
Jestem tylko ciekaw, no bo zakładając, że Adams pojedzie dobrze, czy któryś z zawodników będzie miał niestety niechlubną przyjemność bycia liderem, ale od drugiej strony tabeli. Dobrze, Lee Adams nakrywa swoich rywali na kresce. Dobrze, Sławek Pyszny teraz przy krawężniku. Spasował się dobrze Adams, tam jednak większa prędkość na wyjściu z wirażu i Sławek Pyszny drugi, trzeci, Cieślar czwarty. Jak na razie Andrzej Karpow to na pewno jest spora niespodzianka, bo popularny Karpik jak na razie nie potrafi poradzić sobie z Cieślarem, a Adams pokazuje w tym biegu klasę, już prowadzi zdecydowanie, drugi Pyszny, trzeci w dalszym ciągu Cieślar, a zamyka stawkę po dwóch okrążeniach Andrzej Karpow.
Lee Adams, bezpieczna przewaga nad pozostałymi rywalami, jednak z dużą łatwością ograł ich na dwóch okrążeniach i już teraz może spokojnie mknąć do mety po 3 punkty. Faktycznie dużą niespodzianką jest ostatnia pozycja Andrzeja Karpowa. Kamil Cieślar jeszcze próbował tutaj zabrać się za Sławomira Pysznego, ale bezskutecznie. Aczkolwiek nie zapominajmy, że Andrzej Karpow jest po bardzo ciężkiej kontuzji, jedzie dalej obolały i chwała mu za to, że w ogóle wziął udział w tych zawodach. Pierwszy, bez najmniejszych problemów, Lee Adams, 3 punkty dla niego, 2 punkty, drugie miejsce Sławomir Pyszny, trzecie, 1 punkt Kamil Cieślar i bez punktu Andrzej Karpow.
A więc Andrzej Karpow, jak na razie popularna audica, czyli bez punktu. Patrzę w tej chwili szybciutko do tego, z kim pojedzie w piątej odsłonie. No i tam przeciwników też ma równie, równie trudnych i wymagających. Jak na razie Andrzej Karpow jedynym zawodnikiem bez zdobyczy punktowej.
16. gonitwa przed nami. Normalnie mielibyśmy już, Tomku, po żużlu, bo 15 biegów za nami, ale dzisiaj w Rybniku, dla tych z Państwa, którzy w tej chwili włączyli swoje telewizory, turniej indywidualny, w którym 20 biegów i bieg finałowy. Jest na torze lider po trzech okrążeniach, po trzech seriach tego turnieju jest Janusz Kołodziej, ale szybciutko obsada. Andreas Jonsson to jest pole pierwsze, kask czerwony, potem Krzysztof Słaboń w kasku niebieskim na polu trzecim, Janusz Kołodziej wspomniany przeze mnie i pole czwarte, kask żółty, Rafał Szombierski, Włókniarz Częstochowa.
Tak jak powiedziałeś, Janusz Kołodziej jest jedynym niepokonanym na razie zawodnikiem w całej stawce tego turnieju. Myślę, że Andreas Jonsson jednak ma bardzo spore ambicje, jeżeli chodzi o memoriał Łukasza Romanka. Przypomnijmy, że wygrał pierwszą edycję tego turnieju. Powiedział wtedy, że wtedy, kiedy tylko będzie mógł przyjechać do Rybnika, zawsze to zrobi. Chwała mu za to, oby więcej takich zawodników.
Zresztą był kolegą klubowym Łukasza Romanka w Anglii, kiedy Łukasz próbował tam swoich sił. Ze skutkiem niezbyt dobrym, ale AJ podkreślał to, że nie wyszło sportowo w Anglii Łukaszowi, ale niesamowicie sympatyczny, koleżeński zawodnik i stąd też obecność Andreasa na czwartym turnieju. Dobrze, Jonsson tego pierwszego pola, Kołodziej nieco szerzej. Czy tam nabierze prędkości? Wmieszał się w to wszystko Rafał Szombierski i Kołodziej.
O!
Bardzo to nam groźnie wyglądało.
Bardzo niebezpieczny wypadek.
Leży Janusz Kołodziej.
Niestety.
Fatalnie, Tomku, to wyglądało.
Fatalnie, ale tam było bardzo, bardzo ciasno.
Najgorsze jest to, że ten wypadek zdarzył się w miejscu, gdzie już kończy się dmuchana banda i poleciał Kołodziej w tą twardą bandę. Tutaj najważniejsze jest zdrowie zawodnika. Ciasne było niesamowicie.
Miejmy nadzieję, że tym razem będzie tak, jak niejednokrotnie mieliśmy okazję zobaczyć, że tak groźnie wyglądające upadki kończą się bez żadnej kontuzji. Byłaby to naprawdę wielka strata, gdyby lider Unii Leszno doznał kontuzji w tym turnieju.
Rafał Szombierski wykluczony z powtórki. Sędzia Marek Wojaczek uznał, że on jest winnym wypadku Janusza Kołodzieja.
Jak mówię, wypadki w żużlu się niestety zdarzają. Szkoda tylko, że musimy oglądać czasami ich pełną dramaturgię. My, jeżeli będziemy mieli informację o stanie zdrowia Janusza Kołodzieja, natychmiast jej Państwu podamy. Póki co powtórka na pewno bez Rafała Szombierskiego. Przed nami powtórka pechowego biegu numer 16. Z tego co wiemy, co się tutaj dowiedzieliśmy, to ma podejrzenie urazu barku Janusz Kołodziej. No i prawdopodobnie nie zobaczymy go już w tym turnieju. W jego miejsce Mateusz Kowalczyk jest przewidziany. A więc Mateusz Kowalczyk w miejsce Janusza Kołodzieja. Szkoda, Tomek, bo myślę, że Janusz Kołodziej w swojej dobrej dyspozycji, gdyby jechał do końca, na pewno dodałby kolorytu tym zawodom, tym bardziej, że był niepokonany. No a wygląda na to wszystko, że jednak zakończy ten turniej z udziałem tylko 9 punktów. Tylko Jasz oczywiście, bo do tej pory był niepokonany.
Oczywiście, że tak i nie pozostaje nam nic innego, jak mieć tylko nadzieję, że skończy się na strachu, a nie na jakiejś poważniejszej kontuzji, bo tak jak powiedziałem przed tą przerwą, byłaby to naprawdę ogromna strata, gdyby Unia Leszno straciła teraz Janusza Kołodzieja. Miejmy nadzieję, że skończy się tylko i wyłącznie na strachu.
Jonsson w czerwonym, w niebieskim Słaboń, w kasku białym Kowalczyk. Dobrze, Andreas Jonsson. Jest Szwed już pierwszy, drugi Słaboń, trzeci jest Kowalczyk, który teraz próbuje powalczyć o 2 punkty, ale jak na razie jest na pozycji numer 3, a z przodu dobrze jedzie AJ. Postawiło motocykl na wejściu z wirażu Krzyśka Słabonia. Kowalczyk trzeci, teraz Jonsson zyskał na wejściu z tego wirażu bardzo dużo i jeżeli nie popełni błędu, powinien spokojnie dowieść to 3 punkty do mety. Środkiem toru już wie, którędy jechać Jonsson i wjedzie do mety 3 punkty.
Andreas Jonsson zdecydowanie z przodu. Utworzyła nam się jakaś kolejka tutaj w połowie drugiego łuku. Na każdym okrążeniu wpadał w nią Krzysztof Słaboń. Na szczęście bez konsekwencji. Ciężko jest gonić Mateuszowi Kowalczykowi tutaj Krzysztofa Słabonia. Na pewno nie był odpowiednio rozgrzany przed tym biegiem i trudno tak z biegu wskoczyć i rywalizować z najlepszymi. Pierwsze miejsce Andreas Jonsson, 3 punkty dla niego. Drugie miejsce Krzysztof Słaboń, 2 punkty. I trzecie miejsce 1 punkt Mateusz Kowalczyk. A przypomnijmy, że wykluczony z tego biegu był Rafał Szombierski.
Tak też się dzieje, więc AJ robi kolejny krok do tego, aby awansować do wielkiego finału. Myślę, że jest na dobrej drodze. W tej chwili patrzę do programu. Jonsson May jest liderem po czterech seriach, potem po 10 punktów ma Gollob i Nicki Pedersen. 9 punktów ma Holta, 9 punktów także Janusz Kołodziej, ale jego już chyba nie zobaczymy. 9 punktów miał Adrian Miedziński i tutaj myślę, że między tymi zawodnikami rozstrzygnie się sprawa awansu do wielkiego finału. 17 odsłona, piąta seria przed nami. Jest na torze zawodnik, który nie zdobył jeszcze punktu dzisiaj i ma na to szansę. Po raz ostatni mówię tutaj o zawodniku w kasku żółtym, Ukraińcu Karpowie. Karpow na żółto, na polu czwartym, potem po jego lewej dłoni Rafał Szombierski w kasku białym. Na polu numer 2 w kasku niebieskim jest Daniel Nermark, a pole pierwsze najbliżej krawężnika, kask czerwony Krzysztof Kasprzak. Kasprzak już bez szans na awans, potem Nermark, który ma 3 punkty, także już myślę bez znaczenia to jest Karpow 0, no i Rafał Szombierski 3 punkta, więc Tomku, zawodnicy, którzy właściwie już nie mają szans na awans do finału, jadą o prestiż i o to, aby zdobyć jak najwyższe miejsce.
Nie oznacza to, że zabraknie emocji nam w tym biegu. Przypomnijmy, że startuje w tym biegu dwóch zawodników miejscowego RKM-u, ROW. Tak więc na pewno będą się chcieli pokazać jak najlepiej. Zobaczymy, czy będą w stanie rywalizować z zawodnikiem z Ekstraligi, Krzysztofem Kasprzakiem.
Który, przypomnę, na polu numer 1 podjechał Nermark. 18 sekund i popatrzmy. Dobrze, Nermark pola drugiego, teraz Kasprzak poszerzył nieco tor jazdy. Wmieszał się w to wszystko jadący w kasku białym Rafał Szombierski, ale Nermark tutaj skontrował natychmiast na tym wirażu i jest Szwed na pozycji numer 2. Kasper na prowadzeniu drugi, Nermark trzeci, teraz Karpow, chociaż Szombierski już przechodzi z łatwością na tą trzecią pozycję, ale Rafał Szombierski widać bardzo szybki, będzie do końca nękał atakami jadącego na pozycji drugiej Szweda Daniela Nermarka.
Kasper wydaje się, że spokojnie prowadzi ten bieg. Środkiem toru pokonuje kolejne łuki. Daniela Nermarka teraz niebezpiecznie postawiło, próbuje to wykorzystać Rafał Szombierski. Wszedł pod łokieć zawodnika RKM-u ROW. Próbował jeszcze skontrować Szwed, ale niestety bezskutecznie. Z przodu niezagrożenie Krzysztof Kasprzak. Dla niego 3 punkty. Uniesiona ręka teraz jeszcze Rafała Szombierskiego, który przyjeżdża na drugim miejscu. W ten sposób pożegnał się Rafał dzisiaj z rybnicką publicznością. Jeden punkt po bardzo dobrej walce dla Daniela Nermarka i bez punktu Andrzej Karpow. Po raz kolejny zresztą.
A więc Andrzej Karpow, mówią w żargonie, Tomku, na to olimpiada, tak? Olimpiada, więc 5-0 na pewno powodu do radości, optymizmu nie ma Ukrainiec. Z drugiej jednak strony przetarcie w tak doborowej stawce dla niego bardzo ważne, ale musi przemyśleć pewne kwestie, myślę także sprzętowe, jak lepiej do tego toru się dopasować, bo ten tor w Rybniku dzisiaj przygotowany znakomicie i taki też będzie, myślę, na kolejne zawody równy dla wszystkich i bardzo bezpieczny. Czekamy na czwartego zawodnika, którym będzie Andreas Jonsson, a więc lider po czterech seriach już na torze. Tym razem dobre wewnętrzne pole po raz kolejny. Na polu drugim ustawia się Rune Holta, który dzisiaj także jeździ znakomicie w Rybniku. Na potem Denis Gizatulin, na polu trzecim kask biały i pole czwarte kask żółty. Sławomir Pyszny z numerem 16 na plastronie. Gizatulin 5 punktów, nawet w przypadku zwycięstwa już bez szans na awans do wielkiego finału. Na dwójka Tomku Holta i Jonsson pojadą o to, o możliwość wcześniejszego wyboru pola startowego.
Zobaczymy, jak to wszystko się rozstrzygnie. Nie wykluczałbym tutaj szans Denisa Gizatulina, który na pewno będzie chciał się w godny sposób pożegnać z rybnickimi kibicami.
Już wszystko gotowe. Jedziemy! Znakomicie Holta.
Kapitalnie, już jest w przodu teraz Gizatulin, Denis Gizatulin pod płotem szaleje Holta, zamknięte tam jednak jest Gizatulin pierwszy. Holta nieco szerzej, AJ przy krawężniku, teraz błąd Gizatulina, spojrzał, ale już było za późno. Niesamowicie szybki Rune Holta prowadzi ten wyścig, AJ bardzo blisko Gizatulina. Sławek Pyszny także z ochotą na chociaż jeden punkt. Jonsson tam pracuje bardzo szeroko, ale czy starczy to na jadącego dobrze w tym biegu Rosjanina?
Z przodu Holtański odjeżdża już Gizie. Denis Gizatulin jeszcze musi bronić się przed atakami Szweda, który będzie chciał wywalczyć jak najwięcej punktów w tym biegu. Teraz wchodzi pod łokieć Denisowi Gizatulinowi, ale ten obiera bardzo optymalny tor jazdy i udaje mu się zachować bezpieczną dwumetrową przewagę. Teraz wynosi się bardzo szeroko Szwed. Próbował jeszcze przycinki do krawężnika, ale niestety bezskutecznie. 3 punkty. Pierwsze miejsce Rune Holta, pewny finał. Drugie miejsce Denis Gizatulin, 2 punkty dla niego. Trzecie miejsce 1 punkt Andreas Jonsson, który do samego końca gonił tutaj Denisa Gizatulina i bez punktu Sławomir Pyszny.
A to oznacza, że po 12 punktów mają po rundzie zasadniczej Holta i Andreas Jonsson, ale Holta, o ile mam wrażenie, idzie bardzo dobrze z ustawieniami, czyli jest coraz szybszy. Ten bieg pokazał, że AJ jednak dużo wolniejszy, znakomity bieg Gizatulina, no i Sławek Pyszny po raz kolejny. Niestety dla niego w tym biegu punktów zabrakło.
Na program zaprasza Grupa Marma, producent najwyższej jakości budowlanych materiałów izolacyjnych. Sponsorem transmisji jest firma Royalex, polski producent urządzeń i technologii dla ferm drobiu.